Witajcie kochani, jesteśmy w kolejnym filmiku, mimo że akcja dzieje się podczas robienia pizzy. W piekarniku mamy keto pizzę, nawet nie nazywałbym jej keto pizzą, mamy tam po prostu zdrowszą wersję pizzy. Czy smakuje jak pizza? Nie. Czy smakuje zaje fajnie? O, uwierzcie mi, tak, zwłaszcza e, kiedy moja dieta jest na co dzień tak uboga w smaki. Jeśli ja się dopadam do czegoś takiego, to już jest naprawdę grubo. Co tutaj potrzebujemy teraz, bo będziemy robić sos do tej pizzy. Będziemy robić coś, co będziemy mogli użyć zamiast tradycyjnego keczupu, który niestety w fabryce wiecie, co się robi, jak się robi. Nie będziemy tego tłumaczyć sobie w dzisiejszym filmie. Zawsze, chociażby nie musicie być na surowo, nie musicie fermentować, ale zawsze starajcie się, żeby co? Żeby robić swoje własne keczupy, majonezy, octy. Wszystko, co jecie, żeby przechodziło przez wasze ręce w możliwie jak największy sposób. I jeszcze trochę sprzętu. Jak nie ma talentu, potrzeba więcej sprzętu. Jakiś mały garneczek. O, przepraszam, bo w tym mikrofonie pewnie te trzaski będą nieprzyjemne, ale dobrze. Jeszcze tylko imbir i pieprz kajeński. Za szybko to wszystko, nie przygotowałem się. E, a więc dobrze, podłączamy blender lub ręczny. Specjalnie biorę taki ręczny, prosty blender, żeby wam pokazać, że to nic wielkiego, nie trzeba posiadać jakiegoś ogromnego sprzętu. Wjechał czosnek, troszkę własnej roboty octu jabłkowego. Wiadomo, ketchup powinien być taki sobie octowy. Dorzucamy pomidory i własnej e, domowej roboty odsączony na siteczku koncentrat taki pomidorowy, gotowane zeszłoroczne pomidorki. Teraz weźmiemy jeszcze łyżeczkę i damy pół łyżeczki, a takie trzy czwarte imbiru. I tak samo teraz może bardziej pół, jest lato, nie ma co przesadzać z pikantnością i tak jest gorąco. Pieprzu kajeńskiego, bo ja lubię, jak ketchup jest pikantny, lubię, jak to wszystko jest czujne i po prostu to już można powiedzieć, że jest koniec, tak? Już to pozostaje nam tylko Widzicie? Już. Mm. Pycha. Weźmiemy sobie miseczkę. Przełożymy. I cóż mam więcej wam dodać? Ach, jeszcze nabałaganiłem, bo się śpieszę tutaj. Ale własnej domowej roboty sos, ketchup, nazywajcie to jak chcecie. Właśnie został ukończony. Rzucę okiem jeszcze na tą pizzę. Jest dobrze, czas nam się kończy, a ona jeszcze wygląda słabo. Zwiększymy sobie troszeczkę do ponad dwustu. Dobrze. Tu przetrzemy ten bałagan. I to wszystko. Jedyne, co ja jeszcze do tego bym dodał, to sok z kiszonych ogórków. Kilka kropel. Zamieszałbym to. To doda też troszeczkę po pierwsze kwasowości, po drugie bakterii. I ja osobiście dopiero użyłbym tego sosu jutro. Po dwudziestu, po dwudziestu czterech godzinach, zależy w jakiej temperaturze, czasami może czterdziestu ośmiu, dopiero bym to zakręcił w słoiku, schował do lodówki i bez problemu tydzień, a nawet lepiej taki ketchup Wam, e, zakonserwowany w ten sposób, e, będzie mógł leżeć w lodówce, a wtedy macie kolejny, e, produkt w swojej diecie probiotyczny z, natural-, z naturalnymi bakteriami, który będzie dbał o Waszą odporność, będzie wa-, dbał o Waszą florę bakteryjną w jelitach. Bardzo prosty przepis, zachęcam do jego wykonania. Pozdrawiam i do zobaczenia następnym razem. Cześć!